Siemanko, z tej strony Papa Buch. Temat, który mnie zaciekawił ostatnio, <clears throat> czyli problemy z kartridżami, z nowymi kartridżami. Na razie nazwijmy to, że jakieś tam problemy może są, może ich nie ma, nie wiem tego. Zapraszam do testu. Pierwszy ogień. Xlim od Oxvy, kartridż rozdzielny oczywiście. Dalej macie Linvo Force'a. Dalej macie kartridż od NeXlima i nie pytajcie mnie, czy mam kartridże, czy ten, nie mam. To jest kartridż testowy. Spadł mi z nieba, tak to nazwijmy. Kolejny to jest X R O S. No i to się miało skończyć, ale no kurde, przecież Ursa też jest na rynku. To, że ja osobiście powiedzmy mam jakieś tam żale do, do, do Ursy, no to nie powinno wpływać na, no na ten test, nie? Zalejemy sobie oczywiście cukierek lodowy z firmy, a nie powiem wam z jakiej firmy, <clears throat> X. Dobra, jak to będzie wyglądało? Test potrwa maksymalnie miesiąc od publikacji filmu na moim YouTubie, nie? Zalewam każdy z nich tak jak umiem. Chyba umiem, może nie umiem, może ktoś potem będzie mówił, że o, żem źle zalał i dlatego, nie? Zalewam każdy tak jak umiem. Zalejemy sobie każdy z nich. Jeszcze może chmurę na każdym, żeby nie było. I wylądują w tym pudełku. Pudełko oczywiście mam z Dragona, świetne pudełko do tego testu. Pozdrawiam, dzięki. I tak, każdy napełniony w takiej oto pozycji wyląduje w tym pudełku, gdzie jest już rozłożony papier toaletowy. <clears throat> I zobaczymy po tygodniu, czy któryś coś puścił, czy nic żaden nie puścił. To będzie pierwsza rzecz. Druga rzecz, no będzie tu chodziło o no jakieś spękania, jakieś zmatowienia tych, tych zbiorników, nie? Wszystko zależy. Niestety na, na opakowaniach tych, co miałem, bo nie do wszystkiego miałem opakowanie, nie jest podany materiał, z jakiego są wykonane. Od razu zaznaczę, że w takim normalnym życiu najczęściej korzystam z Oxvy i z Linvo Force'a, nie? NeXlim trochę rzadziej, ale też jak najbardziej. X R O S Jakoś nam było nie po drodze. Chociaż kto wie, bo czeka taka piątka. Nie mogłem się ostatnio zebrać. A jest motywacja, to będziemy robić, no. Więc ten, a Urs, z Ursą jest mi, jest mi całkiem nie po drodze. Ale jeszcze wam też coś pokażę. Takie coś będzie. Bo jak słyszę, że to jest jakaś rewolucja, że to jest jakiś ekran trzysta sześćdziesiąt, to aż mi się słabo robi, no. Ale no, dobrze jest. No to co, jedziemy. Płyn oczywiście cukierek lodowy, ale się nie dowiecie, specjalnie się nie dowiecie, co to jest, żeby się nikt niczym nie sugerował. Dobra, Xlim. Ciach, wkładam. Dobrze wsadziłem? Czekajcie, jeszcze, jeszcze docisnę, żeby, o, żeby nie było, że źle wsadziłem, nie? A, możecie się sadzić tam generalnie w komentarzach, że coś jest, że nie tak, żebyście tak to zrobili, czy siak. To zróbcie se po swojemu, nie? Test. To jest mój test. On jest po mojemu. Możecie w niego wierzyć, możecie nie wierzyć, no. A,
It was at this moment that William knew. He fucked up.
a kur... Patrz ta. <laughs> Dobra, kurwa, sorry. Na szczęście na dół się trochę wlało. Testów to nie zaburzy, kurde. O. Poczekajcie, już, już krzywo wsadził. O. Myk. O, dopchnąć. Dopchnięte, pasuje. Nigdzie się tu nie wlało do rurki ani nic, żebyś tam nie płakali, że żem coś zafałszował. No. Następny. To już wsadzę grzałkę od razu może, bo... Chociaż wiecie co, tego to... Z... Chociaż nie, no on ma, no też jest chyba dwójka. Tak wydaje się, jakby większy był, ale... Jedziemy. Kurwa, zaraz mi się skończy płyn. Tyle będzie. No, jeszcze nie nalałeś do pełna, kurde. O. Jest. Teraz X R O S. Dobra. O, w X R O S-ie najfajniejsze napełnianie. Wszystkie się powinny tak napełniać. O kurwa. Dobra, zapomniałem i wiecznie zapominam, że w X R O S-ie macie tą dziurkę do odpowietrzania taką, no nie? Ja nauczony doświadczeniem, bo tak jak mówię, rzadko z X R O S-a korzystam, przechylam w bok, żeby naładować do pełna. Tu jest ta dziureczka z odpowietrzeniem. Nie trzeba po prostu, mm, nie trzeba No teraz to już żeś zalepił tą dziurkę od odpowietrzenia. Dobra, no ale jest prawie pełno. Hops, zamykamy. No i ostatnia, moja ulubiona. Oczywiście najlepsza, najlepsza z najlepszych. Więc teraz moja ulubiona, najlepsza z najlepszych, Ursa. Najgorzej się napełnia, moim zdaniem. No ale dobra. Mamy to. Butelka pusta. No jakieś tam krople na dnie, ale już nie, nie będziemy cudować, nie? Teraz ciach, ciach, ciach. Tak jak mówiłem, dzięki uprzejmości, bo mam takie pudełeczko, nada się idealnie. W środeczku jest tak jak ten. Eee, NeXlim. Limbo. Xlim. Ursa i XROS. Trochę nawet to rozszerzę, tak jakby który plamę puścił, żeby nie było wątpliwości, który. Voila, no. Soloneza czas zacząć, jak to mówią. No i teraz tak. Raz w tygodniu będę tu zaglądał, znaczy zaglądał, relacje wam zdawał, bardziej na Instagramie jakieś zdjęcia czy coś, czy, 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 czy się tu jakieś plamy pojawiły, czy nie. Dokumentację sobie też jakąś zrobię do podsumowania. Yy, a, widzicie, bo miałem z każdego zajarać. Dobra, to niech chwilę poleżą. No i jeśli załóżmy po miesiącu wszystkie będą git, no to będziemy, pojaramy, nie? Z każdego zjaramy cały zbiornik. Niestety moich kurde ulubionych cukierków lodowych. No i zalejemy kolejnym produktem, ale to już może wy zdecydujecie wtedy w komentarzach, co byście tam chcieli wlać. I kolejny miesiąc. Albo i nie, no zobaczymy, czy się to rozleci, czy nie. Dobra, <clears throat> mielimy zajarać. Co potrzebujemy? Potrzebujemy e, potrzebujemy X-Rosa. Tu, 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 tu. Dobra, potrzebujemy X-Rosa, potrzebujemy X-Lima, potrzebujemy e, NeXlima, Linvo, no i kurwa Ursa, ale Ursa to muszę wyciągnąć z pudełka, zresztą NeXlima też, bo Boże, nie NeXlima, tylko <clears throat> Dobra, żeby nie było, zajaram. Jest Xlim, jest NeXlim, jest Linvo. No, X-Rosa muszę, chciałem na odcinku jakimś, no ale, ale żem jest zmuszony zrobić to teraz, żeby lipy nie było. Hops. Unboxing, kurwa, szybki. Dobry kolor mi się trafił. Czarny. Trafił, czekajcie, dziś to kurde obciąga ten, ten plastik z tego. No jest. Dobra. Ja pierdzielę, to jest trochę denerwujące, no. Dobra. Ładny, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Kartridż sobie wyciągniemy, bo nie o tym tu. A, to jest jeszcze tradycyjny. Dobra, mamy X-Rosa. No i jesteśmy zmuszeni też wyciągnąć trzysta sześćdziesiąt cali wyświetlacz. Może trzysta sześćdziesiąt nie cali, tylko dookulny wyświetlacz. Kurwa, to jest wyrzeźbione coś w plastiku podświetlone L E D-em, jak w takich kurwa jednorazówkach, wiecie z jakiego rynku, no. Ale się zachwycają wszyscy, jakie to piękne. Kurwa, no mnie się nie podoba, już wolę normalnie stare. No, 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 no ludzie kochani, przecież to podświetlony plastik, trzysta sześćdziesiąt, super sprawa. Dobra, jedziemy. Co mamy pierwsze? Xlim. Pięć strzałów z, każ- z każdego pójdzie. Raz. Dwa. Trzy. Wszystko oczywiście na domyślnych ustawieniach. Nic nie zmieniam, wkładam, elektronika odczytuje, jedziemy. Cztery. Pięć. Dobra. <clears throat> Dalej. NeXlim. O. W trybie, żeby wszystko działało, to w tym trybie Boost. Raz. No czuć, że lepiej idzie jak w Xlimie, ale ja i tak wolę Xlimowskie kartridże. Dwa. Trzy. <clears throat> Cztery.
Pięć. <clears throat> Ok. Dalej Linvo. Mm. Największy przepływ powietrza jak na razie. Wszystkie oczywiście mam otwarte na, na full. Full, full. <clears throat> Tutaj też full. A w tym jest kurwa jakaś regulacja? Ej. A jest też, dobra, też jest full. Dwa. Trzy. Cztery. Pięć. <clears throat> Dalej mamy Xrosa. Napełnianie. Kurde, myślcie o tych napełnianiach. Tak się to powinno robić. Raz. Dwa. Trzy. <clears throat> Cztery. I pięć. Dobra, pierwsze spostrzeżenie. Kartridż tak się lekko, lekko chybocze. <clears throat> I ostatni zwycięzca, oczywiście, pewnie tego konkursu. Tu też przepływ powietrza jest fajny. Obiektywnie, jeśli mam na to spojrzeć, pomijając urządzenie, bo to nie jest żaden ekran trzysta sześćdziesiąt, tylko podświetlane L E D-ami tło. Trzy, cztery i pięć. <clears throat> Obiektywnie muszę powiedzieć, że niczym nie ustępuje ten, ten kartridż do Ursy, do którego no jestem uprzedzony jednak troszkę. Gdybym miał wybierać z tych urządzeń, to wybrałbym Ja, nie powiem wam, które bym wybrał. <clears throat> Nie powiem bym wam, który bym wybrał, bo powiem tyle. Wszystkie, jeśli są świeżo uruchomione, tak jak w tej chwili, każdy jeden działa świetnie. Może jedynie mm, w NeXlimie ten podwójny tryb nie do końca mi odpowiada, ale to jest tylko, e, tylko taka, ta, takie, taka luźna uwaga. Wszystkie działają ok. Dobra, zbliżamy się ku końcowi. Reasumując, na każdym z tych kartridży e, użytkuje się je całkiem spoko. W momencie, w którym są nowe. E, zastrzeżenia tutaj do niektórych rzeczy mam po prostu na długość działania, nie? Grzałki trzeba wymieniać co dwa, trzy dni na przykład, nie? Gdybyśmy brali stricte tak, jak to jest w tej chwili, no to, no to nie ma się do, nie ma się do czego przyczepić, no. Sprzęty, które używam najczęściej w tym momencie, to jest S Q Pro dwa i Force, Force X. Do żadnego z nich nie mam większych zastrzeżeń. Mniejsze może by się znalazły, ale nie o tym ten film. Test się rozpoczął. Sobota, dwudziesty piąty, godzina trzynasta jedenaście. Zobaczymy. Trzymajcie się. Cześć.